Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Siemandero, siemandero, dzień dobry, a właściwie to dobry wieczór. Witamy w kolejnym odcinku. Xinpei tutaj jest. Żona gotuje kolację. O, a co to dzisiaj na kolację? Bułki z serem i mięsem. <laughs> Bułki z serem i mięsem. Hamburgery. An, an tutaj jest. Hamburgery domowej roboty. A dzisiaj, moi drodzy, pokażę wam tutaj, jak majster od montowania szafy zamontował szafę. Ale najpierw muszę iść wynieść te wszystkie pudła na dół. E, a zaraz wam... Chodźcie ze mną, a zaraz wam pokażę, jak ten. Jak tutaj majster rano od montowania szafy zamontował szafę. A generalnie jeszcze dzisiaj wieczorem ma przyjechać ten majster od... E, o ósmej wieczorem ma przyjechać majster od montowania e, tego filtra do wody na zewnątrz, <laughs> więc będzie robił po ciemku. Ale mówi, że chciał przyjechać. Mówił, że przyjeżdża w ten. Tu jest filtr do wody na zewnątrz. Czeka na zamontowanie. Mówi, że spoko, nie ma problemu, przyjedzie wieczorem, więc no, więc niech przyjeżdża wieczorem. Czekajcie, drzwi otworzę. Muszę tutaj generalnie jeszcze wwiercić e, otwór na ten, na zamykanie drzwi na dole, bo nie ma. O! Elegancko. Yeah, I will. No, muszę znieść te pudła. Muszę znieść te pudła, moi drodzy, na zewnątrz, więc chodźcie ze mną znosić pudła. Zabieram was do znoszenia pudeł. Kurde, coś mnie pogryzło, jakieś te komary czy coś. Muszę te pudła znieść tutaj do, do tego. O, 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 ale mnie prawie, o, ale mnie prawie przywaliły. Kurde, o, ale jaja, no. Czekajcie, czekajcie, muszę tutaj je znieść. Światło zapalę.
Muszę tutaj je znieść e, do ogrodu, bo ta sprzątaczka przyjdzie, to zabierze to wszystko. Mówi, żeby jej zostawić. Mówi, żeby jej zostawić tutaj te wszystkie pudła, więc... Kurde, ale gorąco. Masakra. A, kurde, i gryzą komary. Czekajcie, postawię tutaj telefon, co byście coś widzieli. Jak będę haratał te pudła. No, więc dobra, pudła, pudła zniesione. Pudła zniesione, tutaj sobie czekają. Sprzątaczka przyjdzie, to je weźmie. Ta, która tutaj sprząta. Ta, która tutaj sprząta ten, sprząta osiedle. Więc, o. No, chodźcie tą szafę zobaczyć. O kurde, a jeszcze muszę poodkurzać. Ale jaja, tutaj też pudła. Wszędzie pudła, wywiercić muszę dziura na zamykanie drzwi. Tu jest tylko tu u góry. Dobra. Szafa, moi drodzy. Jest tutaj, proszę bardzo. Zamontowana w pokoju przy ogrodzie szafa. Czekajcie, zamknę drzwi. Tak się prezentuje. Proszę bardzo. dziewięćdziesiąt na dwa i pół. Taka szafa. Piękna tutaj na różne te, na różne rzeczy, ręczniki tutaj do kąpielowe. Jakieś do, do tego, do pralki rzeczy, do przechowywania. dziewięćdziesiąt centymetrów długości i osiemdziesiąt centymetrów i dwa i pół metra wysokości. I pięćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem chyba głębokości, więc czekajcie, zobaczymy. Tutaj nie dosuwałem do samego końca, bo jest gniazdko i widzicie, prąd leci tutaj na dół do piwnicy. Udało mi się tutaj fajnie, fajnie to wykombinować, żeby po prostu zakryć tego kabla. No i tak jak tutaj chciałem, żeby, żeby mi właśnie się skończyła wcześniej niż tutaj jest ściana. Myślałem, żeby kupić większą, ale tutaj by mi zasłaniała światło, które wpada przez właśnie drzwi do, do pokoju przy ogrodzie, więc tutaj tak wyszło dokładnie jak chciałem. Ktoś to mierzył. Kurde, ale nierówną teraz ścianę pokazało, jak wymurowałem. <laughs> No. Więc tak, więc jest szafa, a tutaj, moi drodzy, będzie kominek. Też nie chciałem jej, miałem kupować sto dwadzieścia, ale wolałem kupić węższą. Dębowa, piękna. Piękna dębowa. Od tej samej firmy, której mamy z Qingdao. Od firmy z Qingdao, bo tam robią właśnie wyroby z drewna. Od tej, od tej firmy, która nam robiła, od której kupiliśmy półki na bibliotekę w biurze domowym na dole także. No, a tu będzie kominek. Miejsce na kominek właśnie przygotowuję, że można się będzie kąpać i sobie tutaj podziwiać kominek i podziwiać szafę. No więc kominek tutaj będzie taki metrowy. Myślę, że tutaj się na trzy płytki. Raz, dwa, trzy. No i trochę, także raz, dwa, trzy. No, także może będzie gdzieś odtąd dotąd. Tutaj będzie kominek i tutaj rurę puszczę od kominka tam aż do góry nad szafą. Jeszcze tutaj jakąś ochronę dam, żeby, żeby nie było za gorąco i żeby nam się tutaj nie zeschła za bardzo, więc tutaj będę musiał u góry dać jakieś jeszcze zabudowania, więc tak to wygląda. Czekajcie, światło. Światło wyłączę. A lot of mosquitoes. No, więc super sprawa. Dzisiaj majster rano przyszedł. Majster rano był, ja byłem w pracy, a majster, prawdziwy majster od montowania szafy był tutaj. Poskręcał. Xinpe z An An były na spacerze i musiały wrócić, jak, jak majster przychodził. No, więc tak, więc tak to wygląda. Zobaczcie, w środku, w środku szafa tak się prezentuje. Zaraz tu muszę jeszcze podkurzać te wszystkie barbole. Tutaj jest taka szafa, dużo półek. Chciałem, żeby właśnie było dużo półek, no i ta jest z półkami i tutaj jeszcze można jeszcze, tutaj można jeszcze, proszę bardzo, rozłożyć. Muszę dać jakieś tutaj, żeby to podeprzeć. No, więc tak tutaj ma na dole dużo półek na te różne sprzęty tutaj, różne rzeczy i tutaj różne rzeczy do prania i różne rzeczy tutaj do kąpania. A więc zgrało mi się tutaj z tym uchwytem, więc jest, dodajemy, dodajemy elementy drewniane. Więc tak to wygląda. Tutaj można sobie coś powiesić. O kurde. Jest tutaj do powieszenia. No, a u góry też jest właśnie dodatkowo jeszcze. O, ale miejsca dużo, ale kurde, pojemna. Więc taka szafa. Można jeszcze wsa- wsadzić jakieś rzeczy. You can go. Można wsadzić tutaj jeszcze jakieś rzeczy. Kurde, ale mnie coś ugryzło w nogę.
Oh, the light is not on, sweetie. Sorry. Okay, then I will go with you. Wait a moment. I need to bring the vacuum cleaner. No, także tutaj można sobie, widzicie, złożyć, rozłożyć. Wait a moment, I'm coming. No, także szafa tak się prezentuje. Czekajcie. Pomogę An An zapalić światło. Let's go. I need to uh, pick up the vacuum cleaner. Let's go. An An tutaj sama chce iść. Hey, don't play with it. Did you open it? No, don't play with it, okay? Otherwise we cannot tie it anymore. Okay, let's go. Dobra, idziemy tutaj z An An. Czekajcie, pomogę jej zapalić światło i... Oh, it's very cool over here. O, dobra. You have light now. Pomogę jej zapalić światło. No, szafa jest od tej firmy, tej samej, która nam tutaj te półki, od której te półki kupiliśmy na bibliotekę, więc... Więc tak, czekajcie. Wezmę odkurzacz i idę. Wezmę odkurzacz i idę odkurzać. Więc chodźcie z nami. Tutaj spiżarni jeszcze nie mamy, ale już jest w planie jej zrobienie. I tutaj też jest w planie zrobienie. Czekam na majowe święta. <clears throat> Hej. Dobra, muszę odkurzyć tą szafę z tych steropianów, bo przyszły ze steropianami. Generalnie odkurzacz, odkurzacz jest. Odkurzacz przechodzi wszystkie boleści, bo wszystkie kurze odkurzałem tym, tym odkurzaczem. Czekajcie. Oprę tutaj telefon, żeby można było, żeby można było tutaj. Oprę telefon, żebyście mnie widzieli, jak będę, jak będę tutaj odkurzał. Więc będzie głośno, przygotujcie się.
Krótka przerwa. No, więc muszę te steropiany po, po ten podkurzać. E, jaka cena szafy, moi drodzy? Jaka cena tej szafy? Hey, how much did we pay for the wardrobe? three thousand? two thousand five hundred? trzy tysiące juanów? tysiąc pięćset złotych? Jakoś tak. O, trzy tysiące sześćset juanów, dokładna cena. Czyli jakieś tysiąc osiemset złotych za taką szafę. Dębowa dziewięćdziesiąt na dwieście pięćdziesiąt.
No, niech się tutaj wietrzy. Niech się tutaj wietrzy, a ja jeszcze idę poodkurzać, bo śmierdzi strasznie. Śmierdzi lakierami. Ja idę jeszcze poodkurzać tutaj w salonie. Kurde, ale ciężko się... Powiem wam, ciężko się robi vloga. No, mówiłem, że się trudno... Mówiłem, że się trudno robi vloga i odkurza. Nacisnąłem sobie czerwony przycisk, a wiecie, co oznacza naciśnięcie czerwonego przycisku? Oznacza, że koniec filmu. Hey! Oh, this is your blue envelope. Widzę, on, on tutaj gra jakąś nową grę. I cannot play now because I don't have time. I would like to play soon with you, but not now. Now I need to finish the video and I need to go and have dinner together with you. Muszę skończyć tutaj nagrywanie tego filmu, poskładać dwie <laughs> połówki, jako że się rozłączył, więc będę musiał coś tutaj poskładać razem. No więc tak, moi drodzy, szafa, szafa kupiona. Eee, no to jest w sumie ostatni nasz zakup. To jest w sumie nasz ostatni zakup drewniany. A nie, jeszcze łóżko będziemy mieli, musieli kupić chyba. Ale to może dopiero w przyszłości. Na razie to był ostatni zakup drewnianego tutaj, drewnianych tutaj mebli. Tutaj do spiżarni, do spiżarni, do spiżarni planujemy z Ikei kupić tańsze. Tutaj, gdzie <laughs> ich mało kto zobaczy. Więc tutaj będą w spiżarni z Ikei i tutaj z szufladami też będzie komoda, też kupimy z Ikei, bo z Ikei są trzy razy tańsze. Trzy razy tańsze z, tą, z tej sklejki niż, niż drewniany dębowy, więc, więc tak. No, więc taka sytuacja, jeśli chodzi o szafę, tak jak mówię, trzy tysiące sześćset juanów, Xinpei sprawiła cenę, więc no więc Tak to wygląda. tysiąc osiemset złotych, nie wiem, czy to dużo, nie wiem, czy to mało. Dajcie znać, ile kosztują w Polsce albo w innych lokalizacjach na świecie. No, także co jeszcze? Aha, ten majster od... <laughs> Za chwilę, która jest? siódma trzydzieści. Za chwilę ma przyjść jeszcze majster od wody, montować e, filtry do wody, <laughs> więc życzę mu powodzenia tam robić w ciemności, ale został ostrzeżony, że jest ciemno, więc e, został ostrzeżony, że jest ciemno, więc będzie tutaj działał po swojemu. No zobaczmy jeszcze, co tutaj An An robi na koniec.
You it's not for you. The tent. Go away.
Uuu, widzę tutaj plac zabaw. Także tak, moi drodzy, dzieci brudzą <laughs> i dzieci robią bałagan.
Daddy,
Yes.
can you can this one?
Oh, this must be a Peppa Pig game.
No. Look,
It's not. Oh, this must be a new thing.
it's a math thing.
Math game. Ooh, on, on tutaj ma jakąś grę.
Daddy, can here.
Oh, later. I st- I'm recording the video now.
Daddy, can you can?
I can scan, but not now. My phone is not available. Look, I am making a video using my phone.
Daddy, maybe I can make a video. I can make a young video.
<laughs> O, An An mówi, że lubi robić długie wideo.
Can I make a young video?
You like making long videos?
Mm-hmm.
Mm-hmm. Okay, then maybe you can make one. Okay. Then hold the camera and make a long video. Wait, not like this. Okay. Oh, like this. Hold it. Don't press the red button. Dobra, An An wam tutaj nagra zakończenie. Halo, halo. Mhm. What do you want to make a video about? What do you want to record? O, nową grę wam An An tutaj pokażę.
Daddy,
Yes.
this phone is need to have some, some.
But, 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 but.
<laughs> Ona robi urocze wideo. Mhm.
It's already a long video.
It's gonna be a long video.
Daddy,
Yes.
it's already a extremely long video. You have it.
Already extremely long.
Mm-hmm.
Okay, then you can turn it.
It's already like this.
Okay, then give it to me. I will copy the